Bryan Adams na antenie Radia Nysa, jedenaście minut po godzinie ósmej. Spoglądam za okno, no i coraz więcej słońca, coraz więcej ochoty na miłość, a to również czas na naszego gościa związanego właśnie z tym tematem.
Gość Radia Nysa.
Bo dzisiaj moim gościem jest pan Dawid Bojarowicz. Witam serdecznie.
Witam, witam.
Pan Dawid jest założycielem Szkoły Uwodzenia Be Alpha. Panie Dawidzie, na początku kilka słów o panu chciałbym usłyszeć. Skąd pomysł założenia Szkoły Uwodzenia? Dlaczego ten pomysł się pojawił? No i kto na te kursy chodzi?
Mhm, dobra. Przede wszystkim e, zacząłem się interesować tematem w dwa tysiące ósmym roku. E, od tego, od tego momentu prowadzę, prowadzę te szkolenia. E, z początku trafiłem na książkę, która była, która, która była o uwodzeniu. E, sam musiałem zmienić swoje relacje, sam musiałem poprawić swoje relacje. No i po pewnym czasie, e, jak już różni e, mężczyźni zaczęli przychodzić do mnie porady, e, założyłem szkołę uwodzenia.
No właśnie, a co to za mężczyźni teraz do pana przychodzą? Dlaczego mają problemy z kobietami?
A wie pan co, to przeróżni, przeróżni faceci to są. Niekonie, niekoniecznie to są mężczyźni, którzy są jacyś niezaradni życiowo i tak dalej. Zarówno od biznesmenów, jakichś aktorów, prawników, po studentów. Wiek od osiemnastu do pięćdziesięciu dwóch lat, najstarszy kursant, także tutaj jest szeroki, szeroki zakres. Ale nie ma reguły. Dużo facetów teraz potrzebuje pomocy, jeżeli chodzi o relacje z kobietami i ci faceci, którzy przychodzą na te szkolenia, po prostu zdecydowali się coś zmienić w swoim życiu.
Mhm, no i przychodzi taki człowiek na pana szkolenie, no i co pan mu mówi? Żeby co? Żeby się ładnie ubierał, żeby się ładnie uśmiechał? Jakie są podstawowe zalecenia z pana strony dla kursantów?
To znaczy tak, no to wszystko zależy indywidualnie od tego, jakie błędy popełnia kursant. No przede wszystkim trzeba zacząć pracować, pracować nad sobą, jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli chodzi o swoją pewność siebie, jeżeli chodzi o pewne przekonania odnośnie kobiet, bo to, jak sobie radzimy i to, dlaczego niektórzy sobie radzą z kobietami, a inni z kolei sobie nie radzą, wynika z tego, jakby jakie, jakie doświadczenia nabyliśmy, jakie podejście naby, nabyliśmy we wczesnym wieku. To rzutuje po prostu na to, jak sobie radzimy w dorosłym, dorosłym życiu.
No i jakie najwię- najczęściej mężczyźni popełniają błędy w relacjach z kobietami?
Przede wszystkim nie dbają o siebie, że nie, nie ćwiczą, nie, nie ubierają się dobrze, nie dbają o swój wizerunek. To jest taki pierwszy błąd. Druga sprawa, boją się wykonać pierwszy krok. Boją się podejść do kobiety, czy to w klubie, czy na ulicy, paraliżuje ich strach. Wiele razy przepuszczają tak piękną kobietę na ulicy, która tak naprawdę może być w przyszłości ich żoną.
Mhm, ale...
Kolejna sprawa, nie są bezpośredni. Ukrywają swoje intencje, nie dają do zrozumienia kobiecie, że są nią zainteresowani, tylko bawią się w jakieś bezsensowne gierki, które po prostu do niczego nie prowadzą.
Jest mnóstwo takich rzeczy. Przykładowo próbują też imponować kobietom na każdym kroku swoim statusem, to czym osiągnęli i tak dalej, co bardzo, bardzo je odrzuca, jakby wyłącza je, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o relacje z tym facetem. No i przede wszystkim nie próbują tego zmienić, nie mają świadomości, że można nad tym popracować, że to jest element relacji z kobietami, można w, ka- w każdym momencie poprawić.
No ale o czym rozmawiać z taką kobietą? Bo to jest chyba największy problem. Podchodzi się do takiej kobiety, mówił tutaj pan, że na ulicy można kogoś poznać, pewnie w klubie też można, no i o czym z nią rozmawiać?
Znaczy, wie pan co, naj, najlepsze, najlepsze takie początkowe tematy to pasje, podróże, zainteresowania, ale są też metody, które pozwalają po prostu na jakby tworzenie tematów do rozmów i tego też, też kursanci się na, na, na szkoleniach uczą, żeby nie mieć, nie mieć tej pustki w głowie.
A czy przecię... przeciętny Jan Kowalski, tutaj przysłowiowy, jeżeli jakiś Jan Kowalski nas słucha, to nie chciałbym go urazić, ale taki przeciętny Jan Kowalski może poderwać każdą dziewczynę, dziewczynę swoich marzeń?
Wie pan co, przeciętny Jan Kowalski nie. Przeciętny Jaś musi stać się nieprzeciętnym facetem. Po prostu, żeby mieć dobry, dobre, piękne kobiety, trzeba, trzeba być dobrą partią i trzeba nad sobą pracować.
Mhm. No dobrze, no to tutaj tak ogólnie powiedzieliśmy właściwie o wszystkim. Jak się stać takim po- punktem pożądania kobiety, osobą, którą pożądają kobiety? Czy to się można, to można się stać taką osobą z dnia na dzień?
No.
Na czym ta praca polega?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o szkolenia, no to przede wszystkim praktykujemy poznawanie kobiet w ciągu dnia i w ciągu nocy, e, czyli w ciągu dnia na ulicy, tam w galeriach i tak dalej, e, wieczorem w klubach. E, to już jest spory krok dla wielu facetów, ponieważ odkrywają, że jeżeli się przełamią i zrobią ten pierwszy krok, często są pozytywnie zaskoczeni tym, jak na nie e, reagują kobiety e, na nich. No a kolejne etapy, no to zrozumienie, zrozumienie tego, jak funkcjonują kobiety, co jest dla nich atrakcyjne, co nie jest dla nich atrakcyjne, bo często faceci nie mają w ogóle pojęcia, jakie błędy popełniają w interakcjach z kobietami, gdzie tkwi ten problem. No ja jestem od tego, żeby im po prostu wskazać, co, co robią źle, nad czym należy popracować, co trzeba poprawić.
No i na tych kursach to tak hurtowo się podrywa kobiety, czy ma się jedną wymarzoną i tylko na nią zwraca się uwagę?
Wie pan co, w ogóle to, to, nie jest, to nie jest takie hurtowe. No, podchodzimy do każdej kobiety indywidualnie, każdy chce mieć dobre relacje z kobietami, także nie ma co iść w tym kierunku. Nawet nie określałbym tego podrywaniem, tylko poznawaniem kobiet, bo po prostu trzeba wykorzystywać wszelkie okazje, zwłaszcza, że teraz wiosna idzie, na to, żeby, żeby mieć dobre relacje z płcią przeciwną.
A komplementowanie kobiet to jest dobry pomysł czy zły? Bo też się spotkałem z opinią, że to jest jednak zły pomysł.
Ja myślę, że jak najbardziej, tylko ten komplement musi być szczery, nie po to, żeby zaimponować kobiecie, tylko szczery, wynikający od tego, od faceta z tego, co, z tego, co myśli, bo wtedy ten, ten, ten komplement ma tą moc. Nie jest, kobieta od razu wyczuje, czy ten komplement facet powiedział, żeby jej się podlizać, żeby zaimponować, żeby coś od niej dostać, czy e, powiedział to może prosto z serca od siebie. Taka jest różnica pomiędzy tym, co <laughs> robi facet, który sobie dobrze robi, radzi z kobietami, a facet, który próbuje jakoś zaimponować, zdobyć, zdobyć kobietę.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę. Dawid Bojarowicz, założyciel Szkoły Uwodzenia Be Alpha, był dzisiaj naszym telefonicznym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia.